Pocałunek. Witam. Dzisiaj powiem Ci o pocałunku. Pocałunek jest coś, jest czymś naprawdę niesamowitym. Jeśli przykładowo pra- <laughs> pracowałeś, całowałeś jedną dziewczynę w życiu, no to za dużo o tym pocałunku nie powiesz. Ale no, jeśli całowałeś się z, <laughs> nazwijmy to, paroma dziewczynami albo tam więcej, no to już możesz sobie jakieś tam zdanie o pocałunkach wyrazić. I dzisiaj powiem Ci z mojej perspektywy, jak wygląda pocałunek, czym jest pocałunek. I powiem Ci tak, nie ma dwóch takich samych pocałunków. Każda dziewczyna całuje inaczej. Nigdy, powtarzam, nigdy nie natrafiłem na dziewczynę, która by tak samo całowała, rozumiesz? Uważam, że pocałunek jest jak charakter pisma. Każda dziewczyna całuje inaczej. I o ile seks może być bardzo podobny, rozumiesz? Naprawdę. Miałem już takie sytuacje, że ten seks u niektórych dziewczyn, no, wyglądał podobnie, no nie? No nie powiem, że tak samo, bo proporcje ciała, ale rozumiesz, no na przykład gdzieś tam robienie tyryryry, no to były dziewczyny, które no robiły podobnie, naprawdę, jakby to powiedzieć, bez rewelacji i tak dalej, ale powiem ci tak, każdy pocałunek z każdą dziewczyną jest inny i to jest, to jest, to jest niesamowite. Rozumiesz? To jest naprawdę niesamowite. I powiem ci tak, są dziewczyny, które naprawdę umią się całować i są dziewczyny, które całują się w taki sposób, że o takim pocałunku szybko zapominasz, rozumiesz? Pomimo tego, że dziewczyna może wyglądać fantastycznie, mieć super ciało, to powiem ci, że jej pocałunek może być nawet taki zniechęcający. Naprawdę. I widzisz, na pocałunek składa się wiele składników, rozumiesz? To jest tak, jakbyś gotował, rozumiesz? To jest tak, jakbyś gotował ciasto, no nie? No i widzisz, samo wymieszanie składników tak naprawdę to jedno.
Ale liczy się coś więcej. Naprawdę, możesz mieć te same składniki, a będzie pięć osób robiło to samo ciasto z tymi samymi składnikami, z tym samym przepisem, a otrzymasz pięć różnych ciast. Rozumiesz? I tak samo będzie zawsze z dziewczynami. Mogą być dziewczyny praktycznie identyczne z wyglądu i tak dalej, ale zawsze pocałunek będzie inny. Naprawdę. I powiem ci tak, no mam w swojej główce tak naprawdę dwa pocałunki. Przez całe moje życie mam dwa, dwie dziewczyny, które naprawdę no po prostu całowały no na, niesamowicie. No tutaj no muszę, pierwsza to była gdzieś tam no bardzo, bardzo, bardzo dawno, a druga to była no dziewczyna, która no to, to ta stripteaserka, no nie, no ona tak niesamowicie całowała, bardzo delikatnie, rozumiecie? Bardzo, ale to bardzo delikatnie, po prostu to jest tak, jakbyś sobie położył czekoladkę na język i ona sama się roz, rozpuszcza, rozpływa, nic nie robisz, nic nie robisz, tak bym to opisał, rozumiesz? Naprawdę. I no to jest dla mnie niesamowite, no nie? W pewnym sensie, no tęsknię za, za tymi pocałunkami, bo były takie, no niesamowite, wiesz? Naprawdę dużo gdzieś tam dziewczyn całowałem i no te pocałunki, no po prostu jak teraz o nich mówię, to ja sobie przypominam, po prostu, no jakbym je opisał, mega delikatne, no nie? To był jak taniec, jak taki wolny taniec, taki romantyczny, w którym po prostu jesteście tak do siebie przyklejeni i się tak bujacie powolutku i, i świat się zatrzymuje dookoła. Rozumiesz? No i miałem też te, jeszcze jedną taką e, dziewczynę, która no fajne rzeczy robiła, takie no dosyć specyficzne, ale dałbym jej z perspektywy czasu drugie miejsce, no nie? Naprawdę. A reszty dziewczyn? Powiem ci tak, że no nie pamiętam w taki sposób, bo były dziewczyny, które na przykład tak się dziwnie całowały szybko, no nie szybko, wiesz o co chodzi i nie ma nic złego w tym, że czasem się gdzieś tam szybko e, przyspieszycie czy coś, ale widzisz, ona wsadzała ci język, robiła trzy kółka i wyciągała. Wsadzała, to jest takie słabe. Ja nawet powiedziałem, że wiesz, ona była mega atrakcyjna, taka mega, ale powiedziałem, że kurde, słabo. Powiedziałem naprawdę, bo to było takie słabe, że no mówię, no Dużo dziewczyn, jakby to powiedzieć, śpieszy się w tym pocałunku. Wiesz, o co chodzi, po prostu też są za bardzo takie, no nie wiedzą za bardzo, co z tym językiem robić. Gdzieś tam lewo, prawo, góra, dół, no nie. E, tak po prostu nie potrafią tego poczuć, no nie? I naprawdę dzięki pocałunkowi jestem w stanie bardzo dużo się dowiedzieć o dziewczynie. I powiem ci tak, <laughs> te najwredniejsze zazwyczaj dziewczyny zazwyczaj najdelikatniej całują. To jest właśnie najlepsze. To jest w ogóle... No nie? I czasem jest tak, że dziewczyna co drugie słowo ku, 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 a gdzieś tam się pocałował, to on tak delikatnie, kurde, w ogóle, wow, no nie, wow, no nie. Naprawdę niesamowicie, no nie? Ale to, to, to nie jest też reguła, wiesz? Dlatego no mówię, że no wtedy ten pocałunek jest taki, no jest taki specyficzny. Ja na przykład, no jak mam taką swoją, no tak specyficzną, też bardzo delikatnie i tak dalej, ale ja gryzę wargę dolną, no nie? Więc jeśli ktoś widzi na mieście dziewczyną z, z siną dolną wargę, to, to, to ja. <laughs> Nie, żartuję, no nie? Ale naprawdę zazwyczaj no mam, jak się gdzieś tam dłużej całuję z jakąś dziewczyną, to ona ma siną wargę zawsze, taką fioletową masz, <laughs> chodzi taka pogryziona, no nie? Bo to jest tak, no ta, ta, tak lubię, no nie? Takie no, naprawdę. No ale no, widzisz, w pocałunkach też trzeba się dopasować, wiesz? Naprawdę dopasować i jeśli naprawdę, no, dopasujesz się z dziewczyną, no to uwierz mi, to będzie jedna z najlepszych, najlepszych gdzieś tam rzeczy, jak, jaka mogła cię na przykład spotkać, wiesz, no to jest takie niesamowite, widzisz, są osoby, które nie lubią pocałunków, mogą się długo całować yy, i zaraz im się to nudzi czy coś, no to widzisz, nie trafiłeś na dziewczynę, która, nazwijmy to, umie się całować, no nie, bo widzisz, pocałunek powinien być jak takim, jak taką e, opowieścią, no nie, to po prostu jak się w to wczuwasz, to po prostu godzina, dwie i po prostu ci tak szybko czas leci. Naprawdę, naprawdę tak powinno być, wiesz? Naprawdę. I uważam, że delikatne pocałunki to są najlepsze pocałunki. Naprawdę, przerabiałem wszystkie i powiem ci tak, czasem dziewczyna była super atrakcyjna, ale jak się z nią zacząłem całować, to mi się odechciało z nią cokolwiek robić. Wiesz, o co chodzi? No to po prostu było takie... Nawet się raz całowałem z taką dziewczyną, co miała taki podwójny język. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, jak ona to zrobiła czy coś, ale miała na końcu takie podwójne, <laughs> jak, jak, jakaś, jak jakiś wąż, no nie? Takie dziwne doznanie, że no takie... Wiesz, o co chodzi?
Nie wiem, czy ona przecięła sobie ten język, czy coś, ale no takie miała na końcu podwójne e, zakończenie, centralnie podwójne i no całowałem się też dziewczynami z kolczykami w językach. Mm, no powiem ci, to, to jest to samo. To trzeba umieć, wiesz? No to ta pierwsza, mówię, co dałem ją na drugie miejsce dawno temu, no to mówię, no miała kolczyk w tym i było, było okej, ale umiała wykorzystywać to, no nie? Umiała wykorzystywać to i widzisz, naprawdę to są dwie gdzieś tam dziewczyny przez całe życie, które gdzieś tam zapamiętałem, bo to była naprawdę, no, mistrzostwo, rozumiesz? Mistrzostwo. Człowiek się cieszył z tego, że może się z nią całować. Po prostu wiesz, o co chodzi. Naprawdę. I, i to jest właśnie takie, no, niesamowite. Ogólnie, no, uważam, że no, pocałunek odzwierciedla charakter dziewczyny. Rozumiesz? Jeśli dziewczyna jest taka chaotyczna, to to będzie wyrażała w pocałunku. Jeśli dziewczyna jest taka agresywna, to to też będzie. Często przez pocałunek możesz jakby to poczuć, jakim charakterem, typem osobowości jest e, kobieta. No bo jak kobieta się będzie tak, wiesz, no tak na odpiernicz e, całowała i za chwilę dobra, dobra, tego, to już widzisz, że gdzieś tam no, jest taka szybka, e, tutaj bym powiedział, że jest fałszywa, że kłamliwa, że po prostu pokręci, pokręci, dobra, idź dalej i tak dalej. Wiesz, o co chodzi. Naprawdę mm, widać, że jej nie ma w tej relacji, widzisz? Można naprawdę po pocałunku dowiedzieć się tego, czy dziewczyna jest cała w tej relacji, czy jej nie ma. No bo jeśli ona, widzisz, tak się całuje, jakby, wiesz, myślała o, o tym, co jutro na obiad zrobi i tak dalej, no to widzisz, to jej w tej relacji nie ma. Naprawdę, pocałunek, jak no, tych dziewczyn trochę gdzieś tam pocałujesz i tak dalej, z czasem nauczysz się czytać nawet kobiety po pocałunku. Czy ona, wiesz, o co chodzi, do tego pocałunku oddaje cała siebie, czy po prostu wiesz, o co chodzi i leci dalej. Naprawdę, no pocałunek, no można se żarty w pocałunku <laughs> zrobić, tak wiesz, całujesz się z laską, nagle ją całą liżesz, to nie, <laughs> bo, bo cię zdenerwowała, jest śmieszna, no nie, wydajesz jakieś śmieszne odgłosy, by ją zdenerwować, więc naprawdę, no pocałunki mogą być niesamowite, wiesz, mogą być niesamowite, może to być taki akt naprawdę, jak taka historia, no nie, rozpoczęcie i tak dalej, i tak dalej. Mm, naprawdę. I widzisz, często jest tak, że ludzie jak już później wchodzą w relacje, dochodzi do tego regularnego seksu, to zapominają o pocałunkach. Facet pocałuje dwa razy, bla, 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 zakręci tutaj i już schodzi gdzieś tam e, w dół i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, o co chodzi, no nie? I po prostu później nie ma, nie ma tego powera, no nie? Naprawdę trzeba, to jest fajne, właśnie dlatego to jest takie fajne na początku, że gdzieś tam e, całujecie się tylko na ławeczce czy coś, to jest fajne. I naprawdę jak się gdzieś tam zaczynam spotykać, no, z dziewczyną, to mnie zawsze ciekawi, jak ona całuje, jejku, żeby tak delikatnie, żeby, bo to są takie najlepsze, to są takie ewenementy, naprawdę takie e, legendarne pocałunki, <laughs> gdybym nazwał do, do jakiejś gry czy coś, no nie, naprawdę są takie niesamowite, wiesz, po prostu wtedy dziewczyna, no, oddaje się, wiesz, oddaje się i to jest taka, widać, że podchodzi do tego, y, powiedziałbym, z miłości, wiesz, podchodzi z tego z miłości. Czasem jest tak, że dziewczyna może się bawić, no nie, że tak tutaj cię dotknie i ucieka tym językiem, wiesz, słuchaj, żeby się gonił czy coś, więc naprawdę pocałunki potrafią bardzo, ale to bardzo dużo powiedzieć o dziewczynie, no nie, naprawdę, bo widzisz, no okej, może być to taki agresywny, namiętny pocałunek i to też jest spoko, fajne, ale to też zależy od typu osobowości, no nie? No takie pocałunki jak dla mnie, okej, gdy jest szybki numer, szybka akcja gdzieś tam, wiesz, schodzi, ale zazwyczaj, no, mm, powiem ci tak, no, jak dla mnie to takie, no, pocałunki, no widzisz, zapamiętane, no nie? Bo inne nie pamiętam, rozumiesz? Nie pamiętam. Naprawdę trochę tych dziewczyn pocałowałem i pamiętam, no, te dwie dziewczyny, nawet tą ostatnią dziewczynę, co mnie zostawiła, no, to ja już jej pocałunek praktycznie, no, wypadł, no, bez rewelacji był, tak to powiem, no nie, bez rewelacji, no, w głowie gdzieś tam, e, no mówię, siedzi, siedzą inne pocałunki, naprawdę i mówię, dużo dziewczyn, no, <laughs> nie umie się całować. Wow, ale widzisz, to też nie chodzi o to, że e, dziewczyna musi gdzieś tam e, dużo gości przerobić, żeby się nauczyć całować. No nie, właśnie im dziewczyna czasem ma więcej partnerów, tym gorzej całuje, bo to robi to takie prędkościowo, no nie, szybko, szybko. Ale no tak naprawdę ilość tu nie ma znaczenia, bo widzisz, no pocałunek jest jak charakter, ona najprawdopodobniej z każdym, każda dziewczyna całuje się z każdym chłopakiem tak samo, wiesz, o co chodzi. Ja jestem zawsze taki, że no mówię, gryzę usta, <laughs> chodząc z fioletowymi warami, nie trzeba powiększać, wystarczy się ze mną całować, po miesiącu laska, jak taki, wiesz, glonojad <laughs> chodzi. Naprawdę, no nie? Więc no mówię, Lubię, lubię dolną wargę gryźć, no nie? Więc no przy połączeniu z takim delikatnym i jeszcze tutaj lekko takie gryzienie, to wychodzi po prostu mastering, no nie? Naprawdę. I zachęcam cię, żebyś po prostu więcej, więcej skupiał się. Tu już nie chodzi gdzieś tam o, o to, co rękami masz robić i tak dalej, ale no mówię, no pocałunek naprawdę. Czasem widzisz, po pocałunku już mi się z dziewczyną nie chce spotykać. Tu nie chodzi o to, że gdzieś tam, że daję jej z japy czy coś, no nie, nie, nie o to chodzi, tylko chodzi o to w sposób, jaki ona podchodzi do pocałunku. W sposób, jaki ona podchodzi do pocałunku, w taki sposób ona będzie podchodziła do waszej relacji, rozumiesz? Naprawdę. I czasem widzisz, no nawet był taki jakiś film, no nie, o jakiejś tam prostytutce czy coś, że ona nie całowała się z gośćmi, stukała się z nimi, ale się nie całowała, bo pocałunek był dla niej ważniejszy niż wiesz, o co chodzi. I to też, no tutaj bym się zgodził z tą e, kobietą, z jej, jej logiką, bo naprawdę czasem seks może być taki mechaniczny, wiesz, o co chodzi, laska wypina tyłek do tyłu, pak, pak, pak i okej, no nie? I to jest takie, no, słabe, taka po prostu, a pocałunek naprawdę mega was zbliża do siebie jeszcze bardziej. Możecie się kłócić i tak dalej, ale mówię, wystarczy, że jesteście dobrze zgrani gdzieś tam w pocałunku i naprawdę jest, lubicie to robić, no nie? Naprawdę to jest takie, no i często wiele osób już później zapomina o tych pocałunkach. To jest tylko dwa, trzy cmo-, cmoki, laska <laughs> na łyżeczkę się przekręca i już, to nie? I Heniek zadowolony, no nie? Ale widzisz, no to jest taka niskobudżetowa produkcja, no nie? Na, na dłuższy czas, no to uwierz mi, dziewczyna później nie będzie miała ochoty, no nie? Także no mówię, dziewczyny. No i czasem jest tak, że dziewczyna jest super atrakcyjna, a po prostu pocałuje cię i kurde, słabo. Kłamliwie. Tak, no mówię, naprawdę można czytać. To jest takie, no.